Michał Pasternak, jesteśmy po konferencji prasowej przed galą mma-vip 3. Spotkanie face to face z Kornelem Korniko Zapadką. Jak wypadło?
Znaczy normalnie, no tak jak większość takich spotkań face to face, ja jakoś przy tym bardzo nie stresuję się. No ja to podchodzę do tego naturalnie, tak jakbym po prostu, tak jak do swojej pracy, nic nadzwyczajnego.
Jeśli chodzi o jego stójkę, to masz tutaj na pewno przewagę, bo po pierwsze długi rozbrat z oktagonem, jeśli chodzi o walki MMA, ale to jest niesamowity grappler. Jak w ogóle oceniasz jego umiejętności pod kątem takiego już czystego MMA? To jest zupełnie inny grappling. Uda się w ogóle wam wejść do grapplingu, czy raczej każdy będzie trzymał się taktyki, on będzie szedł do parteru, a ty będziesz starał się utrzymać stójkę, nie ryzykować? Jak to w twojej perspektywie?
No nie wiem skąd wiesz, że moja taktyka na tą walkę jest, żeby trzymać stójkę, no. Ja tego co...
Znam trenera Oknińskiego i wiem, że nigdy nie idzie w najmocniejsze płaszczyzny rywala.
No ale często zaskakuję, więc może i tym razem będzie chciał zaskoczyć i pokazać, że jednak nasze jiu-jitsu i nasz parter w akademii jest na tak wysokim poziomie, że potrafimy sobie poradzić z każdym, nie? Nawet z tak utatuowanym grapplerem, jakim jest Kornel.
Na macie grapplingowej toczyliście wiele walk. Ty też startowałeś w zawodach, gi, nogi. Spotkaliście się kiedyś?
Nie, nie. Nigdy.
Czemu?
Nie wiem, może dlatego, że...
Kategorie wiekowe? On teraz chyba jest...
No ja... No może i masz rację, bo ja zawsze jak startuję, a wydaje mi się, że jednak to jest sporadycznie te moje starty. Ja jakoś się nie przypinam do startów grapplingowych. Ja zawsze jak startuję, to nigdy nie startuję w masterach, tylko zawsze startuję w tych kategoriach normalnych. Wydaje mi się, że tam jest więcej zawodników i wyższy poziom, chociaż mogę się mylić.
Tak naprawdę zostało 9 dni do gali. Już jest koniec przygotowań ciężkich, teraz już tylko skontrolowanie wagi i ewentualnie jakieś drobiazgi.
No na ten moment to nie kontrolowanie, tylko zbijanie wagi.
Ciężkie zbijanie, czy...
Nie no, ja mam do zrobienia 4-5 kilo, więc to dla mnie jest nic. A no co, no teraz to już łapanie głównie świeżości i taki najprzyjemniejszy chyba wymiar. No bo tak jak mówię, no wagi dużo do zrobienia nie mam.
Łapę świeżość i nie muszę już tak trenować ciężko, mocno i co, no tylko teraz pozostało dotrwać do dnia gali, zrobić walkę, wygrać pas, jechać do domu i tyle.
Pas organizacji to tak naprawdę dla ciebie coś w ogóle znaczy to, że dostaniesz pas, że jest to jakaś nagroda, substytut pracy?
No jasne, że dla mnie znaczy, wtedy będę królem freak fightów. Już nie Marcin będzie królem, tylko będę ja królem freak fightów.
Wiesz, to... <laughs>
Będę miał pas.
No dobra.
No dużo znaczy, no w każdym wypadku jak się zdobywa pas, to jest to jakiś tam dodatkowa motywacja i fajna sprawa. No to jeszcze bardziej.
O, pas, zobaczymy, pas.
Tym bardziej, że mam pas PLMMA, mam pas walk na gołe pięści.
Wotorę.
Teraz będę na pewno próbował wygrać i jestem przekonany, że wygram pas organizacji VIP MMA.
O kurczę. Można zademonstrować, tak będzie wyglądał pas. Już, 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 już. Dobra, dobra. Mamy to, mamy to. Dziękuję, Marcin. Także, no, efektowny pas. To co,
Efektowne zwycięstwo i co, no.
Korniko się nie zgadza, że będzie efektowny. Powiedział, że się postawi.
Znaczy ja się będę starał, żeby było efektowne na moją korzyść. On się będzie starał, żeby było efektowne na jego korzyść. Zdaję sobie sprawę, że jesteśmy sportowcami, nikt z nas nie będzie chciał oddać walki, no. To jest normalne i naturalne. Ja jestem przygotowany na mocną walkę. Tak jak do każdej walki podchodzę bardzo solidnie i co, no. No co, no jestem pewien i przekonany o swoim zwycięstwie, tak jak każdy zawodnik, no. Tego chyba nie trzeba powtarzać, że każdy zawodnik jednak wierzy w swoją wygraną i co, i u mnie jest tak samo.
Życzę wam dobrej walki, wygra lepszy. Chętnie zobaczę też grappling, chętnie zobaczę stójkę w waszym wykonaniu. Korniko wraca po wielu latach, ty wracasz. Właściwie jesteś na bieżąco, już nie wracasz, a <laughs> jesteś na bieżąco. Także Michał, bardzo dziękuję za wywiad i co? Czekamy 9 dni i mamy to z głowy.
No, może nie z głowy, tylko czekamy 9 dni na to, żebyśmy w końcu odpalili, dali dobrą walkę. A ja korzystając z okazji chciałbym podziękować sponsorom. Firma Tom Trans, Komora Normobaryczna Kielce, Hurtownia Wentylacyjna Ventom, Street Autonomy, Selva Fight, Holis Medico, Health Service, Siu Tattoo, Siłownia MC Gym, Restauracja Antresola i jeśli kogoś pominąłem, to przepraszam.
Michał Pasternak, dziękuję bardzo.